Witajcie. Dzisiaj zadanie trzydzieste trzecie z matury majowej z dwa tysiące szesnastego roku. Zadanie za pięć punktów ze stereometrii. Podstawą ostrosłupa prawidłowego trójkątnego jest trójkąt równoboczny. Wysokość tego ostrosłupa jest równa wysokości jego podstawy. Objętość dwadzieścia siedem. Mamy obliczyć pole boczne oraz kosinus kąta, jaki tworzy wysokość ściany bocznej i płaszczyzna podstawy. Czyli rysunek. Ok, mamy ostrosłup prawidłowy trójkątny A B C S. Wysokość jest równa wysokości podstawy, a wysokość podstawy no to wysokość trójkąta równobocznego, czyli A pierwiastek z, A pierwiastki z trzy przez dwa. Objętość jest równa dwadzieścia siedem. No mamy obliczyć pole boczne. Mm, to coś musimy znać w tym ostrosłupie. Na razie nie znamy nic poza objętością. Zasada zawsze taka sama. Jak coś wiemy, to piszemy wzór na to coś. Czyli objętość. Jak się liczy objętość w ostrosłupie? No jedna trzecia pola podstawy razy wysokość. Czyli dwadzieścia siedem jest równe jedna trzecia, no pole podstawy. Pole podstawy to pole trójkąta równobocznego, czyli a kwadrat pierwiastków z trzy przez cztery i razy wysokość. A że wysokość jest równa wysokości podstawy, a wysokość podstawy znamy, znaczy ta, znamy wzór na wysokość podstawy, no to w miejsce h a pierwiastek z trzy przez dwa. I mamy równanie tylko z jedną niewiadomą. Jak jest tylko z jedną, to, no to już jest bardzo dobrze, bo <laughs> rozwiązując to równanie już coś będziemy znać. Czyli co? dwadzieścia siedem równa się, tu może tak, to co u góry to u góry, to co u dołu zapiszemy u dołu. trzy razy cztery dwanaście razy dwa dwadzieścia cztery, a u góry będziemy mieć a do trzeciej, no razy trzy, bo pierwiastek z trzy razy pierwiastek z trzy to trzy i ta trójka z tą dwudziestką czwórką nam się skrócą i mamy coś takiego, dwadzieścia siedem to się równa a do trzeciej e, przez osiem, pomnóżmy razy osiem, dwadzieścia siedem razy osiem to dwieście szesnaście, to się równa a do trzeciej, czyli jaka liczba podniesiona do trzeciej potęgi da nam dwieście szesnaście. To na kalkulatorku możecie sobie sprawdzić, jest to szóstka. Czyli mamy już dużo, mamy krawędź podstawy. Jak mamy krawędź podstawy, mamy też wysokość, wysokość główną, wysokość podstawy. No a zastanówmy się, co nam jest jeszcze potrzebne. No mamy obliczyć pole powierzchni bocznej.
No to z czego nam się składa pole boczne? No z trzech trójkątów. Wszystkie identyczne, bo mamy trójkąt równoboczny w podstawie, czyli żeby policzyć pole boczne, musimy policzyć pole jednej ściany bocznej i pomnożyć ją razy trzy. No to jak liczymy pole tej jednej ściany bocznej? No jedna druga razy podstawa razy wysokość. Tym razem wysokość ściany mm, bocznej. Czyli tak, A mamy, potrzebujemy to H B. No to szukamy trójkąta, gdzie ta wysokość występuje. No mamy trójkąt tutaj, wysokość znamy, jeszcze nie znamy, ale sobie policzymy. I ten kawałek tutaj, to też musimy pamiętać te zależności w trójkącie równobocznym, że jak mamy ten punkt tutaj przecięcia wysokości, to te wysokości są podzielone w stosunku dwa do jeden. Czyli to jest jedna trzecia całej wysokości, a podstawy oczywiście, a to jest dwie trzecie całej wysokości podstawy. Czyli tak, jeszcze raz, mamy ten trójkąt niebieski i z tego niebieskiego trójkąta wyliczymy H B, ale najpierw musimy podać długość H i długość tego odcinka tutaj X. H to jest A pierwiastków z trzy przez dwa, czyli sześć pierwiastków z trzy przez dwa, czyli trzy pierwiastki z trzy. Mamy tą długość, no to jeszcze X, a X to jest jedna trzecia wysokości podstawy. A wysokość podstawy to jest dokładnie to samo, co duża wysokość, tak było w treści zadania podane, czyli mamy jedna trzecia z trzech pierwiastków z trzy, czyli pierwiastek z trzy. Czyli mamy już dwa boki w trójkącie prostokątnym, czyli stwierdzenie Pitagorasa wyliczymy H B. trzy pierwiastki z trzy do kwadratu to mamy dziewięć razy trzy, czyli dwadzieścia siedem, plus pierwiastek z trzy do kwadratu to trzy i to jest H B kwadrat. H B kwadrat to trzydzieści, czyli H B, wysokość ściany bocznej to pierwiastek z trzydziestu, czyli pole boczne trzy razy pole jednego trójkąta, czyli jedna druga razy A razy H B, czyli trzy razy jedna druga razy sześć razy pierwiastek z trzydziestu, czyli dziewięć pierwiastków z trzydziestu. Więc mamy pole boczne obliczone. No i jeszcze kosinus kąta, jaki tworzy wysokość ściany bocznej i płaszczyzna podstawy. Czyli dokładnie o ten, o ten kąt tutaj chodzi. No i jego kosinus to stosunek przyprostokątnej, która leży przy tym kącie, czyli x, do przeciwprostokątnej, czyli do H B. Czyli pierwiastek z trzy przez pierwiastek z trzydzieści Możemy wrzucić to pod jeden pierwiastek, czyli trzy trzydzieste, czyli jedna dziesiąta, czyli pierwiastek z jedynki to jeden przez pierwiastek z dziesięć i po usunięciu niewymierności szukany kosinus to pierwiastek z dziesięć przez dziesięć. No mam nadzieję, że wszystko w tym zadaniu jest zrozumiałe. Zapraszam na inne filmiki, gdzie kończymy rozwiązywać maturę tą majową z dwa tysiące szesnastego roku, jak i na inne matury, jak i na filmiki instruktażowe, gdzie krok po kroku tłumaczymy sobie różne zagadnienia z matematyki. Zapraszam serdecznie, do usłyszenia.